Hejka, hej kochani, witam Was bardzo serdecznie.
Podobają wam się moje włosy.
No piękne masz włosy. Na kanale DLM. Dziewczyny dziś mają wolne od szkoły, bo idą na szczepionkę.
Mam szczepionkę.
Pamiętacie ostatnio, jak Wam pokazywałam książeczki z Irlandii? No to już wszystko jest przetłumaczone, wyjaśnione.
Ej, ja maluję pazury.
Masz ty jeszcze włosy sobie uczesz, ptaszyna, bo nie masz fryzury.
Oj tam, oj tam.
Ostatnio wychodziła dziś z tatą. Nie, na szybko dziś mieli wyjść. I Mija mówi, że przechodzi przez przedpokój, patrzy w lustro. A fryzura? I nie zrobiła fryzury, nie poszła. A Lili szybciutko wyszła, tak? Ale piękne masz te włoski.
Mhm.
Wczoraj miała warkoczyki, a dzisiaj proszę, prawda, takie dwa dobierańce.
Nie wczoraj, przedwczoraj.
No, dobierańce i dzisiaj rozpuściliśmy. No idą dziewczyny na szczepionkę, ale jak się złożyło, że Borysek akurat też idzie na szczepionkę i w tym samym czasie będzie miał jak dziewczynki.
Mama, a ładne?
Dojechaliśmy.
Ja nie chcę.
<laughs> Ptaszyna jaką czapeczkę sobie przyodziała.
Mama, jak dziewczyna szybko leci.
Leci szybko i wciąż idzie na piechotkę.
Ja nie chcę, mamo, chcę zostawić tą czapeczkę.
Dobrze, zostaw. Wynalazła babcia jakąś czapeczkę na drutach robiona. Powiedziała, że ona chce w niej chodzić.
Ja nie chcę, ja nie chcę.
Idziemy, idziemy. To nie boli, dziewczyny, nie boli.
A ja muszę centymetr.
O, tu ci wyjeżdża. Proszę bardzo, parkujemy.
Ja nie chcę. Ja nie chcę.
I dziewczyny, będziecie miały wolne od szkoły.
No ja nie chcę. Dlaczego?
Lili nie pójdzie na klasówkę. No idziemy, chodź. Ale wieje, co? Proszę.
Chodzimy o no?
No, idą dziewczyny na szczepienie.
A ja będę z kim? Z mamusią.
Dobrze, zdejmij kurteczkę.
Mamusią chcę, mama.
Dobra. Oj, co ten Borysek? Halo, halo.
Bo się przewrócił.
Dzień dobry. Dziewczyny, chodźcie, idziemy. Teraz już pobadane, idziemy na szczepionkę. Idziemy, idziemy.
Jeszcze nie było tej szczepionki? Już myślałem, że mnie ominęło, że to załatwiłaś za mnie.
Nie. Nie. Idziemy, idziemy, chodźcie.
O, nie.
Co tutaj dostałyście? No jak było?
Chodź,
Naklej.
Jak było?
moja druga dzielna dziewczynko.
Teraz Borys będzie trochę bardzo płakał.
Było, było. Powodzenia, Borysku. Nie będzie płakał, bo na razie idzie pani go zmierzyć, zważyć. Powodzenia! <laughs>
Cześć Borysek, czekamy tu na ciebie.
Dostałaś?
Mój bielik, mój bielik.
Widzisz? Jesteś dzielny, dziewczyny, nie płakały. Widzicie, to jest lepsze niż pobieranie krwi. Co powiedziałaś dopiero do taty? <laughs>
Ale mi oczy zamykał.
A dlaczego ma ci tata zamknąć oczy?
No bo ja się boję, że Borysek będzie bardzo płakał.
A to zobacz, teraz płakał, zakładałyśmy mu sweterek.
Zamykaj mi oczy.
On tylko tak płacze sobie, wiesz.
Zamykaj mi oczy, bo Borysek będzie.
Ale teraz jest szczepionka i teraz będzie bardzo go boleć.
A ciebie bolało?
Nie. A cię bolało bardzo?
Ale on jest młodszy o 6 lat.
Oj.
Dziewczyny sobie, proszę bardzo, malują rysunki, które dostały. Dobra, zostałem w domku z babcią, a my lecimy dalej. Lecimy za listwami teraz, kochanie. Musimy listwy znaleźć, bo nam potrzebne są. Tiru, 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 tiru.
I podejdzie, że przyszła do mojego swetra.
No tak. Jedziemy do kolejnego sklepu. Na temacie są listwy. Musimy ogarnąć, bo nie wiem, czy wam mówiłam, ale zamówiliśmy kanapę. I zamówiliśmy łóżko do naszej sypialni, więc musimy mieć zagłówek i listwa by się już przydała przed zamontowaniem zagłówka. Pewnie z miesiąc trzeba będzie czekać, no ale już trzeba wybrać listwy. Czy ósemki, czy dziesiątki, właśnie musimy zdecydować, czy cen domu, czy może na przedpokojach dziesiątki, zobaczymy, co tam wymyślimy. Jaka będzie różnica w cenie, no wiecie, wszystko.
Gotowa, ty?
Gotowy? Masz maskę?
A, niestety.
Niestety, ja też. Drzwi już mamy za sobą, już za drzwiami nie chodzimy. No i teraz te listwy. Zobacz, Tadeczko, ile tego jest. No mi strasznie się podobały takie dziesiątki.
Tobie?
Tak. A tobie nie wiem. Tu są ósemki. No ale jeżeli to jest takie bardzo, bardzo drogie, to może jakiś inny. To jest taka jakby plastikowa, tak?
No to jest to. Chyba.
No to to. Bo w tym kolejnym sklepie to zobaczysz takie MDF-y zwykłe i to, co ja ci pokazywałam.
No tak, może na przykład do takiej tej, na przykład
O, weź, weź, bo nic nie słyszę.
spiżarni to może coś takiego byśmy wzięli.
A, takie zwykłe.
Do spiżarni.
Może być. Tutaj są takie. To jest MDF, tak? Tadeczku?
Tam?
To jest MDF.
Tak.
Ale co jest 16 na 100, czyli setka to jest maksymalna długość?
Nie, no stówka jest wysokość, a 16 grubość.
A długości nie wiadomo ile. Bo metr.
Długość, no to no, nie wiem, 2, 2,40. Nie wiem, jakie one tam występują.
No to te dyszki fajne są. Robimy sobie testy. Taka, a taka. A mała, mała, prawda?
No, no.
Jakoś tak dziwnie. Już tamta chyba lepiej, tak mi się wydaje. Chyba że ta dyszka ładniej.
No, dyszka ładniejsza.
Jeszcze na duże pomieszczenie.
Mhm. No, ale sam wzór.
Sam wzór fajny. A weź jeszcze raz tamten? O, ta mi się bardziej podoba.
Ale to też jest ósemka.
No wiem, ale jakoś mi się bardziej podoba. Wydaje się większa. Tylko że wiesz co? Na tym będzie się też kurz bardzo osadzał, a tutaj to tak, wiesz, trochę pospada <laughs> na takim. Dobra, idziemy za następnymi. Jak nam się spodobał wzór, to nie ma o dziesiątki. I takie życie.
Lecimy! Wow, do kolejnego sklepu. Powiem Ci, w tej maseczce to ciepło chociaż. <laughs> Dziewczynki trochę kiepsko się czują. Zaczęły układać sobie puzzle, poleżały, odpoczywały. Miuśka, tu mam Ci pomóc?
Tak.
Dobra. No to pomagam. A bolą Was rączki?
Tak.
Bardzo?
Tak.
To pomasuję wam.
Nie są.
Pomasuję. Fajnie, że nie jesteście w szkole.
Mhm.
Fajnie w domku.
Tak, bo by bolała mi cały czas ręka.
Aha, a tak to mniej boli trochę. Można się przespać, zrelaksować, nie trzeba na żadne zajęcia dodatkowe chodzić. Fajnie tak też. Dobra, układamy puzzle.
Mam zupełnie za dużą głowę.
No za dużą głowę masz na ten zegarek, za dużo.
Ale za to mogę sobie tak teraz.
I dzisiaj Paweł siedzi również z nami. Nie pojechał na budowę, ale zobaczcie.
Jak pojechać na budowę, jak tyle puzli do ułożenia było?
<laughs> Teraz siedział, układał dziewczynami, a one wczoraj wszystko same.
Jak na budowę?
Troszeczkę tylko pomogłam przy tych. I taki mam pomysł, żeby na nowym domu wszystkie, wszystkie puzzle, jakie mamy, otworzymy Lili i będziemy układać, bo będziemy mieć duży salon, to będziemy mieć miejsce na układanie.
A mamy trochę.
No, także o.
Będzie jakiś kiepski dzień, smutny. Znaczy taki pogodowo smutny.
Ale ładnie. No tak jak teraz pogoda beznadziejna się zrobiła, więc będziemy układać puzzle.
To siadamy i poukładamy.
A tutaj tak, kochani, szybciutko chciałam Wam pokazać, bo dostałam skierowanie, poprosiłam panią doktor do logopedy, żeby wypisała mi dla Mijeczki. Mijeczka ma problem z wymawianiem szy oraz czy. Ale słuchajcie, czekam już 2 miesiące i cały czas mi przekładają, jeszcze nie miała nawet badania, więc wzięłam się sama za to wszystko. Poczytałam trochę na internecie, podrukowałam sobie, proszę bardzo, takie samochodziki. I powiem Wam, że za pierwszym razem Mijeczce wszystko bardzo dobrze poszło. O, ktoś już tu do mnie dzwoni. Tutaj są obrazki i na przykład, jeżeli dziecko zacznie wypowiadać szy, często sy wypowiada jako szy. Więc robiliśmy tutaj ćwiczenia, jest sukienka, ptaszek. Może w następnym filmie pokażę Wam, jak pięknie już mówi Mijeczka, ale codziennie tak wiecie. Szo, sza, sze, szy. Przed lusterkiem układa sobie usta i pięknie, naprawdę pięknie mówi. Także czekam dalej na badanie u logopedy, ale już jak zaczęłam sama działać, to nie wiem, czy Mijeczce będzie potrzebne. No, zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie powiem Wam, że dużo jest wszystkiego w internecie, no i warto z dzieckiem ćwiczyć. Dziewczynki były takie dzielne i moja znajoma zrobiła dla nich. Zobaczcie, dziewczyny. Wszystko Wam zostawię w opisie pod filmem. Zobaczcie, zobaczcie,
Co to jest? Wow! Co to?
zobaczcie,
Worki!
Jejku, dziewczyny! Ole śliczne! Zobacz, Mijuśka, Liluśka. Ale o, i super, że różne kolory. W sensie tu jasny, tu ciemny.
Ja chcę mieć różowy.
Dobra, a pokaż, jak wygląda różowy. Wow, ale fajowo, bo zawsze się zastanawiamy, który to której, które bluzka której, które majtki której, bo wszystko mają takie same.
A jest coś w worku?
Także super, że chociaż to jest, ale śliczne. Pokażcie, a w środku, o taki, o jest suwaczek. Możecie sobie chować na balet Lili. O, jedna ma w środku różowo, a druga ma w środku szaro.
Ja chcę mieć różowo.
A ja też byłam dzielna. I ja też tutaj dostałam.
Mamo!
Nie, to również dla was, jacie saszetki!
Saszetki!
O losie, ale piękne. O, to ja też, bo ja to myślałam, że to jej, dla mamusi, super mama dla mnie torba.
A to dla kogo?
Jaka piękna, o jacie.
Ile tu miejsca!
Na aparaty, na wszystko, ale super. I saszetka też dla mnie, ojej, dziękujemy, kochana.
Nie, to ja!
To takie trochę my, zobaczcie, ja, Lili i Mia.
Nie, to ja.
Ale czaderskie. Jeszcze macie saszetki, to możecie się podzielić.
Jest?
Jedna ma różowy suwak.
Ja różowy.
O, i ty masz szary, a ty masz różowy tu, a szare tu. Pięknie.
Dziewczyny, że takiej saszetki to chyba nie ma nikt.
Dziękujemy, kochana.